Witajcie kochani w kolejnym odcinku podcastu na kanale Dobre Miejsce. Odcinek poświęcony dla nauczycieli. I teraz tak, będzie dość krótki, a <laughs> mówię dlaczego, ponieważ powiem parę słów o metodzie pracy zwanej odwróconą klasą czy odwróconą lekcją. No a, a, a dlaczegoż ten temat? No dlatego, że poprosiła mnie o to jedna z koleżanek z pracy po prostu, tak? Także, także będzie no dosyć, myślę, krótko i na temat, tak? Więc, więc zapraszam. Kochani, czym jest odwrócona, czym jest metoda, tak, tak zwanej odwróconej klasy czy odwróconej lekcji? Jest to metoda y, polegająca na, no, na dosłownym odwróceniu toku tak zwanej tradycyjnej lekcji. Czyli tutaj są takie trzy kroki, tak? Po pierwsze, nauczyciel przygotowuje i udostępnia uczniom materiały związane z tematem lekcji. I tutaj mam na myśli tak, materiały różnego rodzaju, zasoby wszelkiego rodzaju, nie wiem, filmy, podcasty, teksty, fragmenty książek, artykułów, całe artykuły, tak? Zadania interaktywne, jakieś ćwiczenia, prezentacje i tak dalej. No pełna dowolność. Nie wiem, też można zeskanować po prostu też tradycyjne podręczniki, jeśli, tak, jeśli to jest jakaś tam sprawdzona i, i, i dobra metoda dla danej grupy uczniów. Po drugie, uczeń zapoznaje się z tymi materiałami, tak, przesłanymi przez nauczyciela w optymalnych, wybranych przez siebie warunkach. No i tutaj, słuchajcie, też pełna dowolność, bo na tym to polega, tak? To może być nauka w domu, to może być nauka, nie wiem, w podróży dookoła świata, tak? <laughs> To jest właśnie ta zaleta, tak? Tej, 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 tej metody. To może być nauka, no nie wiem, w lesie, na podwórku, tak? Gdziekolwiek, tak? Czyli tam, gdzie uczniowi jest dobrze, tak? Gdzie się dobrze czuje, gdzie się dobrze skupia, gdzie się dobrze uczy. No i w ten sposób, moi drodzy, uczeń przejmuje odpowiedzialność za po pierwsze tempo uczenia się, no i po drugie za to, ile tej wiedzy przyswoi, tak? Bo też nie jest powiedziane, że uczeń, tak, w tej metodzie no, przyswoi wszystko, co jest, sto procent. Nie, tutaj też właśnie fajnie y, to działa na, na, na tak zwaną odpowiedzialność, poczucie odpowiedzialności za to, ile ja się nauczę, tak? I czy w ogóle czegoś się nauczę. To też jest ciekawe. Po trzecie, kochani, w końcu po trzecie, podczas lekcji z nauczycielem uczeń dzieli się swoją zdobytą wiedzą, tak? No i tutaj to dzielenie się wiedzą może przyjąć bardzo różne formy, na przykład formę prezentacji, czy plakatu, czy nie wiem, czy, czy pracy w grupach, tak? Czyli nie wiem, na przykład uczeń zajął się, tak, zgłębił wiedzę z jakiegoś tematu w domu, tak, czy gdzie tam, tak, <laughs> na własną rękę. Spotkał się, czy to online, czy na żywo, tak, z klasą, z grupą, z którą się uczy, tak, z nauczycielem, no i nawet mógł jakby właśnie w formie, nie wiem, przygotowanej przez siebie wcześniej pracy w grupach, tak, dla całej klasy, tak, podzielić się t-, tą swoją wiedzą. To też jest bardzo ciekawy temat, bo to też tutaj akurat w przypadku tej pracy w grupach uczyłoby tego właśnie ucznia nie wiem, zarządzania ludźmi, tak? Pewnego, no bardzo, myślę, gruntownego przemyślenia, jak tę pracę w ogóle zorganizować, prawda? To też to tutaj bardzo, bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o takie zdobywanie umiejętności nie tylko twardych, ale i miękkich, tak? Współpracy, relacji, zarządzania zespołem ludzi. No dobrze, no i właśnie podczas tej lekcji, tak, tego, tego pokazania, yy, dzielenia się swoją wiedzą, nauczyciel daje uczniowi, tak, który tę wiedzę zgłębił, informację zwrotną, feedback, tak? Dobrze, moi drodzy, ja jakie są korzyści tak, takiej metody pracy, tej odwróconej lekcji, odwróconej klasy? No po pierwsze, przede wszystkim, moim zdaniem przede wszystkim, uczy taka metoda odpowiedzialności za proces zdobywania wiedzy i tego, że tradycyjna ocena nie jest jedyną metodą sprawdzenia umiejętności ucznia, tak? Po drugie, nauczyciel staje się bardziej takim przewodnikiem, towarzyszem, yy, nawet takim facylitatorem, tak? Czyli takim przyspieszaczem, tak? W procesie uczenia się, odkrywania i poznawania świata. Powiem Wam, moi drodzy, że ta rola takiego przewodnika, towarzysza jest mi bardzo, bardzo bliska. Tak, ja w ogóle w ten sposób rozumiem, tak właśnie w ten sposób pojmuję w ogóle nauczanie, tak? Jako towarzyszenie, tak? W myśl tej zasady, że nikogo nie można niczego nauczyć, tak? Można tylko doprowadzić do źródła, do wodopoju, tak? A już tak, to, czy ten ktoś <laughs> zechce się napić z tego źródła, no to to już jest decyzja tej osoby, prawda? Nie można nikogo zmusić. I to jest piękne, uważam. Dobrze. Po trzecie, jeśli chodzi o korzyści tej metody. Jeśli metoda odwróconej lekcji jest metodą stosowaną często lub nawet zawsze, uczeń, moim zdaniem, ma duże szanse znaleźć swoją pasję, poszerzać horyzonty w dziedzinie, którą kocha, no a nie, moi drodzy, tak, wkłuwać, że tak powiem, informacje, które go nie interesują, no a więc zostaną prawdopodobnie szybko zapomniane, tak? Więc tutaj ten taki pierwiastek odkrywania własnej pasji, no jak dla mnie to też bardzo bliskie i, i właściwie uważam, że szkoła jest po to, tak, żeby uczniowi pomóc odkryć, ewentualnie pomóc yy, poszerzać te swoje zasoby, tak? Wzmacniać tę pasję, wzmacniać ucznia w tym, w, w tym dążeniu do, do, do bycia, nie wiem, coraz lepszym w tej dziedzinie, którą sobie tak ukochał, tak? Dobra. No i ostatnia korzyść, jaka mi przyszła do głowy, taka no powiedzmy najważniejsza, jest to, słuchajcie, fakt, że ta metoda tej odwróconej klasy no jest wymagająca dla nauczyciela, ale dla mnie to jest jako, ja, ja to postrzegam jako korzyść, a nie jako wadę. Dlaczego? Ano dlatego, że jeśli ta metoda jest wymagająca, to to dla mnie oznacza, dla mnie, dla nauczyciela, tak, że Moim zadaniem, no właśnie, jest swego rodzaju takie, takie bycie towarzyszem, tak? Towarzyszenie w tej podróży, tak? Tej podróży, w tym zdobywaniu wiedzy. No a jeśli pojmę właśnie takie, ten proces uczenia się, zdobywania wiedzy jako taką podróż, tak? A nie coś takiego, wiecie, sztywnego, stałego, narzuconego, tak? Nie wiem, przez podstawę programową czy przez podręcznik, no to wtedy i uczeń jest, jakby odkrywa cały czas nowe obszary, nowe, nowe, nie wiem, poziomy poznania, no i ja również, tak? Bo ja podążam razem z nim do każdego portu, zaglądam do każdego portu z ciekawością dziecka. Także, moi drodzy, tyle jeśli chodzi o korzyści. I tak, no oczywiście z mojej perspektywy, tak? Każdy ma, ma jakieś inne zdanie na ten temat. No i podsumowując, yy, zachęcam Was bardzo do tego, aby wypróbowywać yy, nowych rozwiązań, tak? Nowych metod, a jednocześnie szukać własnego stylu, najbardziej pasującego do mnie i najbardziej zgodnego z wyznawanymi wartościami stylu pracy. Warto, kochani, pamiętać, że nie chodzi o to, aby kopiować czyjeś rozwiązania, ale, jak, ale aby, no w sumie to jak pisarze, <laughs> tak, czerpać z dostępnego bogactwa osiągnięć innych ludzi i stworzyć siebie, swój własny, niepowtarzalny styl. To tyle, kochani, jeśli chodzi o dziś. Zostawiam Was z taką myślą, tak? Znowu, tak? Odwołującą się do poszukiwania własnego stylu. No i cóż, życząc udanego weekendu, zapraszam do odsłuchania kolejnego odcinka w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie w czwartek. Ja Was pozdrawiam, życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego.